Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kolejnym przeglądzie yy, TikToków na naszym kanale. Jeżeli podoba ci się ten content, to oczywiście zapraszam cię na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, gdzie odbywają się codzienne transmisje na żywo i także ten content jest również robiony na transmisji na żywo, także wpadaj, a my lecimy do odcinka.
Why didn't you call me back? And I'd be like, why are you so
Hyundai just announced that they are finally making this.
obsessed with me?
Czy to jest kurwa DeLorean? Jako Hyundai o to chodzi? Envision! Najlepszy elektryk.
And I'd be like,
Ale śliczny swoją drogą. Kurwa, oglądaj z klocków Lego.
Ten filmik jest dla chłopaków, dziewczyny możecie pominąć.
Idź sobie, to dla chłopaków jest, tylko nie możesz patrzeć.
Okej, jak jesteśmy już sami, to pokażę wam, co znalazłem. Magiczny kostur. Idealny
A czemu nie jest ubrudzony w gównie? O, kolego, chujowo magiczny.
dla druida. Na górze jest wygięty, dzięki czemu można się fajnie podeprzeć. Wysokość perfekcyjna, ale najważniejsze to jego staty. Duży damage daje, można ładować najpotężniejsze zaklęcia, no po prostu rewelacja.
Super! Czarodziejska laska.
Nie,
Nie czarodziejska, tylko kurwa magiczna. I nie laska, tylko coś zjebałaś, kurwa, koleżanko. <laughs> Czy, czy jak to było, kurwa? Czarodziejska fujarka. Nie fujarka. Czekaj, kurwa, nie, Jezus. Czarodziej... Jezus. Cicho! Kurwa, ja mówię teraz. Nie czarodziejska, a magiczna. I nie fujarka, tylko flet.
nie czarodziejska, tylko magiczna.
Co napierdoli tutaj?
I nie laska, tylko kostur.
Magiczna kostur.
Magiczna kostur. Po
Dobra, kurwa. Przepraszam, drogi widzu, że przerywam ci dzisiejszy odcinek, ale tradycyjnie muszę ci przypomnieć, że partnerem naszego kanału jest taka strona jak Instant Gaming, czyli strona, na której możecie zakupić gry na P C ta, Xboxa, Nintendo czy PlayStation w często dużo, ale to dużo lepszych cenach. I na ten przykład chciałbym zaproponować ci grę Black Myth Wukong, w której to przemierzasz sobie krainy chińskiej mitologii po to, żeby odzyskać świadomość naszej małpy. A gdyby historia małpy ci nie odpowiadała, to na pewno znajdziesz coś odpowiedniego dla siebie. A teraz jeszcze ci tylko przypomnę, żebyś zszedł do linku w opisie, kliknął sobie w niego, bo wtedy zapiszą ci się ciasteczka i nawet jeśli zapomnisz, że ja takiego linka posiadam, to i tak wspomożesz nasz kanał. A teraz lecimy do oglądania. Oj, no i bym praktykował. A będę w sobotę w sumie, nie? Oho, kolego, masz przejebane. Why are you gay?
Ranking zawodów, które mógłby wykonywać mój chłopak. E, prawnik numer dziesięć, no bo dlaczego miałbyś chcieć bronić inne dziewczyny? Pilot, to też bym dała na numer dziesięć, no bo dlaczego miałbyś chcieć latać za innymi dziewczynami? Nauczyciel to też jest numer dziesięć, dlaczego miałbyś chcieć uczyć innych dziewczyn i czego przede wszystkim? Astronauta numer jeden, fajnie, że chcesz uciec przed innymi dziewczynami.
The fuck?
Psycholog? A dlaczego miałbyś wysłuchiwać o problemach innych dziewczyn? Czy ja robię niewystarczająco dużo?
Inżynier. Dlaczego miałbyś chcieć coś budować dla innych dziewczyn?
To są te dwa TikToki dla kobiet, tak?
To jest takie dziwne. Lekarz, no pewnie jeszcze więcej pomocy innym dziewczynom.
Że kurwa women.
Świetnie. Policjant? A dlaczego miałbyś chcieć zakuwać
Żeby skuć ci ryj, wypierdalam.
Ranking azbestu. Aktynolit, zielony azbest, dojebany. Amozyt, azbest brązowy, trochę gorszy, średni. Antofilit,
Który jest y, najfajniejszy kamyk według ciebie? Kryształ? Górski? Arkorok tak zwany? Mamy szklanki z Arkoroku.
ciemny
Z kryształu. Ja tylko kryształ...
To nie jest kryształ, to jest szkło.
Kryształ warszawski tylko kojarzę.
azbest, spoko. Chryzotyl, zwany też azbestem białym, dojebany. Krokidolit, czyli najładniejszy azbest niebieski, zajebisty. Tremolit, spoko.
O, niezły azbest.
Przez cały tydzień piłam to gówno i powinnam już schudnąć dwa i pół
Ja im oczekiwania, gdy wezmę kole zero zamiast zwykłej do nuggetsów i trzynaście dowali w McDonaldzie. Mateusz, kurwa, P O W.
kilo. Jeśli producent naprawdę mówi prawdę. Smuteczek.
Też mi się przypomina, jak Mati sobie, kurwa, przelewał ten... Pierdolił cały czas, że pije kole zero, a później zawsze, kurwa, widzieliśmy go ze zwykłą kolą. Mówi, nie, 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 tak na wyjazd wziąłem, tylko tak, tak, na wyjazd wziąłem.
What the hell could be the difference between you and me?
The difference is, I'm not mid.
Zwinięte oczywiście lepsze. Bo od razu wpierdalasz się w nadzienie i nie ma to tamto.
To plac wymian. To arena. To jest Kirgo. Tu tańczą. Tu czary. Tam są orki. To jest Lester. To jest wrzut.
Hej, stary!
Stary obóz. Nowy obóz. To jest Lewus. Obóz bractwa. To jest guru. To zimne. To ciepłe. To jest ruda. To
Kurwa, zajebiste. Ej, wiecie co, to, to mnie naprawdę przeraża, że ten nowy Gothic będzie takim kurwa gównem. Zważcie na moje słowa, widzowie, będzie totalnym gównem. I tak zagramy w tą jedynkę starą. Teleranek to był, tak? Polskie radio, a nie teleranek. Lato z radiem.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Ale bit dojebany.
Docent Wydziału Mechaniki Teoretycznej Teofil Fiut.
Fiut. A, minerał Fiutta! No tak, kurwa, <laughs> rzeczywiście. Też tak macie? Czego się nauczyłem? Co było na teście? Co zapamiętałem?
Przed śmiercią obliczył, że gdzieś w kosmosie powinien istnieć taki minerał, który umieszczony w odpowiednim rdzeniu wytworzy tyle energii, że, tu cytat, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ale se zjem naleśnika.
E. E.
Kurwa, ale to było dobre.
Clips that give off the same energy.
It said, show us what's inside the fridge, Wayne. You want the truth? You want the truth? You want the fucking truth?
Ej, gościu trochę wygląda jak kurwa Penguin, Penguin Zero. Jak on się kurwa nazywa? No, Moist Critical, tylko kurwa zweebowany, patrzcie na to. Moist Critical, który opierdalał kurwa anime przez trzy miesiące.
What's inside the fridge, Wayne? You want the truth? You want the truth? You want the fucking truth? There is no fridge! I
The fuck?
A women's place is in the kitchen.
Dude, I'm literally in the kitchen. I'm not joking. I'm gaming in the kitchen. Don't tell me to go back to the kitchen when I'm literally...
Ej, kurwa, szanuję.
Dobra, jak mamy smoka na C T i smoka na schodach, to jeszcze jakiego smoka nam brakuje?
No samochód?
Czemu na samochód? Kto ci powiedział, że samochód? Ile razy mogę ci mówić, że na dżunglę się rzuca tego smoka?
Czemu ty na mnie krzyczysz?
Nie krzyczę na ciebie, zaraz będę na ciebie krzyczał, bo nie umiesz smoka głupiego. Weź sobie wbij do bani, że rzucamy go na dżunglę.
Też bym kurwa nie pamiętał, pierdolenie.
Know that you can flip things in a pan by just flipping the
Did you guys know you could stir your coffee with a spoon by just...
Did you guys know you can strum your guitar by only...
Did you guys know you can brush your teeth like...
Znaczy, w sensie, w sensie kurwa, jak macie to te naleśniki, to przecież się kurwa wszystko z tej pierdolonej patelni wyjebie.
Pan by just flipping the
Like what the fuck?
Jak tam? Do roboty zapierdalacie już od rana? Za najniższą krajową? Pracować na pana? A ja nie.
To ma wyjebane pewnie.
Po lesie wypiję sobie kawkę, później sobie zjem jakieś dobre śniadanie, bardzo drogie, z najlepszych składników.
To.
Oglądam jakiś film i tradycyjnie popierdalam się.
<laughs> To ja!
Jak
To moje popołudnie, idealnie. A później zapierdol w robocie, bo muszę w, w małpę grać.
Come do a Sunday restock with me.
Czy to jest lodówka w garażu? Mam nadzieję. W sensie, nie lubię Heinekena i Korony, kurwa. W sensie Heineken jest okej jeszcze, ale ta Korona to jest do wyjebania. Smakuje gówno.
Let's add some more.
Oh, there we go. Oh my gosh. Smells really funny, guys.
To je aluminiowe?
All right, now we're gonna be <laughs> microwaving this MacBook. Oh my gosh.
Znaczy, w sensie jakby wrzucenie różnych rzeczy do mikrofali to jest rzecz, którą zrobiłby każdy facet, jeżeli miałby na zbyciu kurwa MacBooka, którego może wyjebać mikrofalę obok, nie?
<laughs> This is cursed, bro. It's like trying to spin, but it just can't.
Podoba mi się, jak są właśnie kurwa komentarze tutaj. Please do uncomically large spoon. Bro, it can explode. Czy to boli mikrofale? Nie, nie. No i kurwa jebnie?
All right, guys. We're gonna be checking out the MacBook. Please follow me.
The fuck? Podoba mi się, że zajebał telefon. GigaChat, pomaga brat. <laughs> Polaci se mai lepe nescesi. <laughs> Kurewsko nedobre nowinki. <laughs> Ja pierdolę. Polacy se mai lepe nescesi. <laughs> Kurewsko nedobre nowinki. Aj kurwa, niedobre te nowinki. <laughs> Wow, aha, to jest taka dziura. What the fuck? No ładne, ładne. No zajebiste, dobra. Oj, prawda. Znaczy, yy, były jeszcze inny odcień tego mebla, ale też również posiadałem. Każdy miał taką meblościankę. Nie ratuj pal dzieci. Bez kurwa żartów. Każda podstawówka na Dzień Planety musiała zrobić. Yy, sprzątanie świata było? I plakaty na sprzątanie świata, okej? Takiego zdjęcia z komunii nie miałem, bo miałem od razu zajebane wszystkie pieniądze. Kurwa, nie pamiętam tego elementarza. Cherry Coke'i, oj kurde, oczywiście, że tak. Ej, rzeczywiście, nie ma już takich automatów teraz.
Filofany jebane. Ja już ostatnio kminiłem nad tym, gdzieś na AliExpressie czy na innym temu znalazłem te filofany. Chciałem sobie dla beki kupić, żeby kurwa kręcić z rana do śniadania. Zajebiste. Goated. Ej, tego nie... A, ej, dobra, to nie jest Kinder Niespodzianek? To był Kinder Niespodzianek, pamiętam. Te hipopotamy. Tego w kurwę dobrze pamiętam. Tego jednego. I tego lwa! I te lwy miałem! O ja pierdolę! I to były moje zabawki, by the way. A to niestety mnie nie tyczy, bo pociągami nie jeździłem w tamtych czasach. Nostalgic shit. No i G T A to jest chyba dwójka, tak? To nie jest jedynka. G T A jeden albo dwa. To była jedynka, to była jedynka, to jest jedynka zdecydowanie. Jest jeszcze, jeszcze słabsza grafika. A, no i kurwa, oczywiście panoramiczne. Trzeba dopierdolić wąsa, bo się zesram. Tak jak Shimazaki ze smokami ma. No kurde, fakty. I to były te podróby, kurwa, tam... A nie, to były z McDonalda te minigierki takie. Wszystkie zazwyczaj się skupiały, kurwa, na tym samym, czyli przeskakiwaniu jakichś yy, gówno przeszkód. Klikaniem jednego klawisza. A lodziarnia przyjeżdżała, fakty, było. Oj, tak, niejednokrotnie goniłem to auteczko. I te lo, tak jest. Moja mama kiedyś sklep prowadziła i miała dokładnie takie coś na, na drzwiach. To był sklep osiedlowy, który nazywał się Blaszak, bo był z blachy po prostu. Wspaniałe czasy. Tak, kosz, oczywiście bez kurwa tego, bez siatki. Ja nawet taki na podwórku miałem kiedyś. W sensie ojciec zamontował. I w kurwę często się o dziwo w niego grało. To jest informatyka, stuprocentowa informatyka, kineskopowe monitorki i napierdalanie w samolociki. Oj tak, tak było. A to jest, kurwa, sklep z zabawkami na Ryniaczu, widzowie. <laughs> I ten świstak zajebany na wejściu. Ale nostalgic shit, matko boska. To jest M P cztery, to już nawet nie jest M P trzy, to już jest wyższy model. To to już jest, kurwa, new school, to jest new school. Widzę, że G T A trójeczka grane. To muszę M P trzy swoją znaleźć. Ej, jestem bez żartów bardzo ciekawy, co ja bym znalazł na swojej M P trzy. W chuj jestem ciekawy. A czy stawiam, że dyskografię System of a Down, no ale... Gumy kulki? Jasne, że tak. Plac zabaw? Oj, ale to jakiś biedny plac zabaw.
Aż tak nie miałem, ale pamiętam, że sąsiedzi, do których bardzo często chodzili, mieli, mieli taką właśnie mebloszczankę. Kurwa, ile tych zdjęć tu jest? <gasps> Jebany Ronald McDonald! W ogóle to jest pojebane, że później Ronalda McDonalda wyjebali sprzed tego, przed McDonalda chyba dla, dlatego, że się dzieci go bały? Czy coś takiego? Bo to jest chore. Kurwa, jakim cudem clown z takiego, wiecie, symbolu szczęścia i uśmiechu dziecka stał się, kurwa, symbolem horroru. To jest pojebane. A to jest śmieszne, bo to jest park trampolin i wiecie, że nigdy w życiu w takim tra- parku trampolin nie byłem. Pierwszy raz byłem w tym parku trampolin, jak e, spędzaliśmy tam noc. I to było na Horsemanach któryś, co Plaga załatwiał, pamiętam. Znaczy no, spędzaliśmy noc, no nie był chowanego, tam graliśmy o kurwa godzinie pierwszej czy drugiej. Zajebiście. Zajebista zabawa, jakby paru chłopa starych w pizdu. Polecam serdecznie. Typowa podstawówka. Dalej tak samo wyglądają, no jakby to mieliśmy niedawno, znaczy stosunkowo niedawno, to już było pięć lat temu, ale nadal. To też jest ten park? Dokładnie ten sam park. Przerażająca klatka, Matko Boska. To było tak, że w tamtych czasach w Stanach dochodziło do morderstw, w którym gościu był przebrany za klauna i P R-owo Mac wycofał się z Ronalda. Aha, okej. Dobra, ja myślałem, że to było kwestia strachu dzieci, nie? A to jest szpital. O kurwa, szpital nocą, ale to jakby tu się nic nie zmieniło, okej? Cały czas wygląda tak samo, tylko SOR jest zajebany, jest skaleczonymi ludźmi, a kurwa kolejka jest czterdzieści razy dłuższa, bo tam ci piją kawę. <laughs> To jest typika łódzka kamienica, tu też się kurwa nic nie zmieniło, jakby. <laughs> Bez żartów. Ty, no dobra, w takim pomieszczeniu to nigdy nie byłem. To jest jakiś kościół, kurwa? A, może dlatego, no kurwa, diabeł. Ale wygląda jak jakieś backroomsy, kurwa, Skibidi Toilet, Ohio, kurwa, Sigma Male. No to co ciekawostka, jakaś kurde ten? Yy, samojebka emo dziewczynki? Wspaniały, ej, wspaniały TikTok. Matko Boska, lickę dys, lickę dys. Ja tylko pamiętam z takiego mieszkania w bloku, że miałem mural, ala, ala mural. Miałem sprayem namalowanego wilka i zająca na tym, na balkonie. I się kurwa szczyciłem tym zawsze. Jak się ktoś mnie pytał, gdzie mieszkasz? Ja mówię, tam. Patrz tam, wilk i zając, widzisz? To ty? O kurwa, ten zajebisty balkon to twój? Ja mówię, tak, mój mordo. Oj, oj, oj. Wytyfy? Podoba mi się, że paragonu tam jest tyle.
Ma kontakty w policji Nice City, wózek jest tylko dla zmyłki. Najlepsze klasy wszczepy nóg, przez co jest niesamowicie szybki i zwinny. Ma Sandevistan? Chyba kurwa miażdżycę i celulit. <laughs> No nie. Marcin, Adam, Miażdżyca, Najman. Okej, <laughs> okay, nieważne. Legendarny najemnik nafaszerowany chromem ochrania yy, Prasraka Tower. Prasraka? Aha, Arasaka, że śmieszne. A to jest kurwa prawda. I ten. Alert R G, L G B T zazwyczaj nie ma racji, ale jak już ma, to ma.
Ej, Kościan, tam jest ta ekipa, która mi groziła. A trenują coś w ogóle? No, trenują hobby horsing, myślisz, że damy radę?
O kurwa.
<laughs> Ej, Kościan, tam jest ta ekipa.
Też bym uciekał. No to nieźle. Czy on naprawdę musiał przeprowadzać ich kurwa przez ścianę tego deszczu?
Nie wychodź z domu.
Nie wychodź z domu. <laughs> Ale mi się tylko to szeptanie kojarzy z kurwa ojcem, który gada do ten, yy, do, do telefonu. Yy, opony do żuka, tanio. Ale to jest akurat fakt, ja pierdolę. Nigdy nie mogę zasnąć od tych dwóch. Zegar mi tak wkurwia. Tykający zegar to jest najgorsze gówno, jakie może być do spania. No go on, run to Biedronka right now. A to akurat słodkie, fajne.
Happy birthday.
O kurwa! <laughs> O nie, trauma gwarantowana!
Happy birthday.
Ja pierdolę.
Are you okay? Out.
Ta, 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 pokaż łódź, no. To są Kielce, nie spadło nic, najwyżej menel ze schodów. Kurwa, Essa, łódź nie oberwała. Jakim cudem? Kurwa i widelce są jeszcze w Kielcach podobno. I Leroy. Tato, proszę. Przyznaj się do mnie, błagam. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda Leroy. Tato, proszę, kurwa, błagam. To już, to już nie są, te, to już, to już nie są żarty, okej? To już nie są żarty. Przyznaj się do rodzicielstwa w końcu, Leroy. Ja chcę być doktor.
A ja chcę być ryba, żaden serce, żaden mrozek, żaden cheaty, ani smutek. Proste jeden zblunk zblunk. Co kurwa? Ja chcę być policjant. <laughs> Jebany czeski. Nic nie rozumiem, ale buja, to najważniejsze. O! Ledwo. Ledwo.
Patrzcie, jaką pizzę zamówiłam. Dobra, nie śmiejcie się ze mnie, okej? Nie wygląda bogato, okej?
Marinara.
Marinara, no marinara. Ja jej nigdy nie jadłam i zastanawiam się, czy to jest taka pizza, żeby w ogóle nie przykroili mi. Bo tego się nie kroi. Zrol jak calzone. Serio zrolować? Nie, to wygląda źle. Nie! Moje oczy smacznego i <laughs> robię, jak mi powiedzieliście! Przerąbisz to. Rozwin to teraz.
Ej, opierdoliłbym taką.
Patrzcie, jaką
Aha, jak ściszysz, to lepiej widzisz, to prawda. Ha. O, dziadu. O, okej, rzeczywiście, nie ma sensu. Nie ma żadnego znaczenia. Ha.